Cześć wszystkim, przede mną mam Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć plus. Pokażę, jak włączyć kopię zapasową Google na tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a tutaj w tej ogólnej liście musimy przewinąć w dół i znaleźć konta i kopie zapasowe. Naciśnijmy. Następnie naciśnijmy na sekcję Google Drive i kliknijmy. Dalej, bądźcie świadomi, ponieważ jeśli macie swoje konto Google dodane do urządzenia, będziecie mogli po prostu wybrać je z listy. Jeśli nie, musicie je dodać teraz, tak jak ja muszę. Więc naciśnij na Dodaj konto i sprawdź połączenie internetowe. Teraz możesz albo stworzyć nowe konto, jeśli jeszcze go nie masz, albo wpisać swój adres e-mail lub numer telefonu, więc pozwólcie, że to zrobię. Dobrze, a teraz naciśnij na dalej. Więc tutaj musimy wpisać hasło, pozwólcie, że zrobię to prywatnie. Dobrze, naciśnij na dalej. Musimy zdecydować, kto używa urządzenia, więc po prostu zaznacz opcję i naciśnij na dalej. A teraz warunki korzystania z usług Google i polityka prywatności. Więcej informacji. Zgadzam się. Skrót do info o kopii zapasowej, więc po prostu zaznacz opcję, którą chcesz zarchiwizować, czyli zdjęcia i filmy lub inne dane urządzenia. Możesz zaznaczyć obie. Wybiorę tę opcję, kliknij potwierdź, następnie kliknij zarządzaj. A tutaj mamy przechowywanie kopii zapasowej, przechowywanie konta, właściwie gdzie możemy sprawdzić, ile miejsca nam zostało, możemy to zarządzać. Na przykład usuń kilka niepotrzebnych plików. Tutaj mamy szczegóły kopii zapasowej, sprawdzić, co już zostało zarchiwizowane, ustawienia. Polecam, aby ta opcja była wyłączona. Aby zakończyć wszystko, kliknij. Zrób kopię zapasową teraz, aby zarchiwizować dane. Bardzo dziękuję za oglądanie. Proszę naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.